W sobotę ósmego lutego zainaugurowano działalność saunarium w Powiatowym Centrum Sportu. Pierwsi goście wzięli udział w ceremonii prowadzonej przez sauna mistrzynię. My natomiast odwiedziliśmy to miejsce tuż przed jego otwarciem i porozmawialiśmy z jego gospodarzami. Powiatowe Centrum Sportu powstało w dwa tysiące osiemnastym roku na podstawach Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego. Zmiany te przyniosły szereg korzyści. Przede wszystkim, jak zapewnia starosta raciborski, miejsce to stało się otwarte dla wszystkich mieszkańców powiatu.
Dzisiaj chcieliśmy go Państwu zaproponować, pokazać naszym mieszkańcom powiatu, że warto przyjść do Powiatowego Centrum Sportu, warto przyjść odpocząć. Ten obiekt zyskał bardzo wiele funkcji. Mówię też o tym dlatego, że większość z Państwa pamięta dawny Sokół. W dwa tysiące osiemnastym roku podjąłem decyzję o likwidacji tamtej placówki i tak jak obiecałem mieszkańcom Raciborza i powiatu, że to miejsce będzie dalej tętniło życiem, to faktycznie się stało. Od tego czasu poprzez nową kadrę pojawiło się bardzo wiele zajęć. Zajęć atrakcyjnych dla naszych dzieci i młodzieży. Pojawiły się nowe formy ruchu, ale najważniejsze, że obiekt jest otwarty. Właśnie w weekendy, w święta, w wakacje, w ferie ten obiekt żyje i młodzież może z tego obiektu korzystać. My jako powiat stawiamy na rozwój. Jesteśmy brani za takiego jakiegoś lidera w tym naszym regionie, więc chcemy to kontynuować. Stąd pomysł na zwiększenie atrakcyjności obiektu i to faktycznie się dzieje. Dzisiaj Powiatowe Centrum Sportu to ponad siedemset wychowanków, którzy korzystają z tej oferty w różnym wieku. Mamy seniorów, mamy dzieci, mamy młodzież, a saunarium, które oczywiście kierowane jest do odpowiedniej grupy społecznej, również ma stworzyć kolejną możliwość zachęty do właśnie takiego aktywnego wypoczynku w naszym P C S-ie.
Saunarium to najnowsza inwestycja w Powiatowym Centrum Sportu, ale należy pamiętać, że nie jest zupełną nowością.
To miejsce tutaj już było. Kilkanaście lat było zamknięte. Niestety z powodu no, braku środków finansowych nigdy nie można było go otworzyć. Postanowiliśmy wspólnie ze świetną załogą właśnie P C S u, aby na nowo odtworzyć to miejsce i dzisiaj chcieliśmy go Państwu zaproponować, pokazać naszym mieszkańcom powiatu, że warto przyjść do Powiatowego Centrum Sportu, warto przyjść odpocząć.
Powiat raciborski sfinansował to przedsięwzięcie i ma ono przez kolejne dwadzieścia, trzydzieści może lat, czyli tak jak poprzedniczka, służyć i naszym klientom, dlatego że liczymy przede wszystkim, że pierwszymi odwiedzającymi nasze saunarium będą nasi klienci. Nie ma nic lepszego niż po treningu pójść troszeczkę wypocząć.
Saunowanie jest również jedną z form odnowy biologicznej, dlatego ja liczę na to, że też gdzieś i kluby z nami będą współpracowały sportowe i będą korzystały z tego typu właśnie pomieszczenia, więc już dziś serdecznie zapraszamy.
A pierwsi goście z zaproszenia skorzystali ósmego lutego. Saunarium zostało otwarte ceremonią saunową prowadzoną przez jedną z najlepszych i najbardziej utytułowanych saunamistrzyń w Polsce, Dominikę Szołtysek.
Frekwencja jest naprawdę zdumiewająca, nawet się nie spodziewaliśmy. Sauna oczywiście ma swoje gdzieś ograniczenia, około dwudziestu osób jednorazowo się mieści, natomiast zgłoszeń było grubo ponad sześćdziesiąt, także już myślimy, jak to rozplanować na, na przyszłe terminy. Także widać, że jest zapotrzebowanie i to jest fajne i to cieszy nas, że to akurat miejsce będzie spełniało tą funkcję.
Ale nie każdy musi przecież brać udział w ceremoniach. Jak zapewniają gospodarze tego miejsca, w saunarium każdy znajdzie coś dla siebie.
Mamy w tej ofercie i saunę parową, i saunę fińską, i basen z zimną wodą, i wypoczywalnię, więc jest szansa na to, że można tutaj spędzić kilka godzin. Ale przede wszystkim y, można to zrobić grupowo, bo liczymy także na klientów grupowych, czyli na przykład drużyny sportowe albo firmy, które chciałyby sobie tutaj to wynająć na kilka godzin i zrobić integracyjną imprezę firmową i na klientów indywidualnych.
Najczęściej w saunach dochodzi do tego, że chłodzimy się pod, pod prysznicem. Oczywiście taka funkcja też jest możliwa, ale tutaj został zrewitalizowany ten mały basenik, gdzie podczas posaunowaniu można oczywiście w tej zimnej wodzie się schłodzić. Myślę, że jest bardzo atrakcyjne, bardzo nowoczesne, strefa relaksu, Powiatowe Centrum Sportu, saunarium. Zapraszamy.
Szczegóły dotyczące godzin otwarcia oraz cen biletów dostępne są na stronach internetowych Powiatu Raciborskiego oraz Powiatowego Centrum Sportu.